Wiesz, kiedy jest dzień dziadka?
Nie.
A babci?
Babci też nie. W lutym.
A nie w styczniu?
Styczniu. Pięknie gościom się kłaniamy. Niespodzianki dla was mamy. Bijcie brawa cały czas, wnuki będą bawić was. Dziaduś na zabawę zawsze ma ochotę, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Zawsze uśmiechnięty i ma serce złote.
Twoja babcia jak wygląda?
Ma takie, no, dobrze, po prostu włoski takie, no, ładne. Ma włosy czerwone, oczy to nie pamiętam, dalej tam nie pamiętam. No nie pamiętam.
I babcia Bożenka ma krótkie włosy, a babcia Ala ma długie. I babcia Ala ma kotki.
Mój dziadek zawsze ma czarne włosy.
Ma krótkie włosy i ma wąsy i jest duży.
Ma brodę tak, żeby mnie łaskotać. I goli się cały czas w łazience.
Dlaczego on się tak cały czas goli?
No nie wiem. Ma krótkie, siwe włosy i ma oczy tak jak pani. Ma białe włosy,
A dlaczego on ma te włosy białe?
bo takie mu urosły.
Dlaczego mają właśnie dziadkowie często szare, białe włosy?
Bo są starsi? To najlepsi przyjaciele, mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Czasami z dziadkami na rower wsiadamy, z koszykiem na piknik na drogę ruszamy, a kiedy się wędruje, z babunią pływamy, wieczorem szczęśliwi do domu wracamy. Mają na mnie Czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam.
Twój dziadziuś ile może mieć lat?
Chyba 60.
80.
O, tego to nie wiem. Może bardzo dużo, może mało, nie wiem. Nie wiem, muszę się spytać.
Mój dziadek ma 40.
To jest stary czy młody?
Stary.
Już jest stary?
Mhm.
A babcia ile ma?
20.
Jest trochę stara i trochę młoda. Jest stary.
A babcia?
Stara i młoda. Babcia jest fajna.
No.
Kocham ją.
Dlaczego ona jest taka fajna?
Ona ma pieska.
Co się bawicie?
Na przykład wchowanego.
Twoja babcia umie się bawić w chowanego?
Tak.
A kto ją nauczył?
No, ja. Pieczę ciasta.
I jakie te ciasta jej najlepiej wychodzą?
Jagodowe. Lubię z babcią gotować.
I co gotujecie?
Kopytka.
Jak się kopytka robi?
Kroi się ciasto, a potem się nie gotuje.
Czego cię jeszcze babcia nauczyła oprócz robienia kopytek?
Kotlety. Robić fikołku.
Jaką zupę teraz dzięki babci umiesz gotować?
Chłopaki, jak się... Rosołek. Nauczyła mnie babcia czytania.
Mnie babcia nauczyła robić no leniwe.
Aha, i jak się robi?
Dodaje się mąki i się bierze nóż i się przykryje na takie kawałeczki i się gotuje.
Robimy razem ozdoby na choinkę.
Często siedzę z babcią w domu albo idziemy na spacer na grzyby.
Nauczyła cię zbierać grzyby?
Tak, sam już znajduję.
Na co trzeba uważać, jak się te grzyby zbiera?
Na te pomarańczowe i muchomory.
Bawię się samochodami z dziadkiem. Zawsze razem to układamy puzelki. Bawimy się klockami jakąś budowę mostek haj.
Z dziadkiem coś robisz?
Wychodzę na spacer.
I gdzie chodzicie?
Z dziadkiem też gram na Dąbrówkę jadę.
Oglądamy bajki.
Co? Co z babcią robisz takiego fajnego?
Przytulam się do niej. Lubimy przątać działkę razem. Babcie są kochane. Gotuję obiadki.
Jaki obiadek najlepszy robi?
Ogórkową.
Ty byś chciał zostać w przyszłości taki jak twój dziadek?
Tak.
Dlaczego?
Bo bym mógł chodzić do lasu i bym upolował dzika.
I co z tym dzikiem dalej by się stało?
By zmarł.
No ale jak się upoluje dzika, to się później coś z tym dzikiem robi.
Można nawet zrobić dywan, bo mam z dzika. A skórę można powiesić i mój dziadek właśnie powiesił, bo upolował. Można zrobić futro, dywan z dzika.
Mhm. A mięso się je?
Tak.
Kochasz tą swoją babcię? Dlaczego?
Bo ona pozwala mi jeść dużo słodyczy.
A dziadek zabrania czegoś?
Na przykład jak będę niegrzeczna, to nie włączy mi Scooby-Doo, a ja zawsze jestem grzeczna. Może czasem tam nabroję. Chodzenia po kanapie. Nie wolno być pieska. Być głośno.
Ale to dobrze, że zabrania, czy nie powinna?
Powinna. Nie wolno dotykać patelni.
Co dasz babci?
Kolczyk.
Kolczyk, ale jeden?
Dwa.
Jakie kolczyki dasz?
Kolorowe. Rysuję laurkę dla jednego dziadka i dla drugiego.
A dla babci?
Też.
Co się na takich laurkach rysuje?
Kwiaty albo babcie. Mam narysowane dwa serduszka i napisane:
Co tam jest napisane?
kocham dziadka i babcię. Dał prezent.
No jaki?
Koszulkę nową.
Jaką?
Taką, co ma kusiki. Buty.
Jakie te buty?
Zimowe.
No to co, nie ma?
Nie ma. Muszę to powiedzieć, chociaż jestem mały. Babcia jest kochana, a dziadziuś wspaniały. Babcia jest kochana, A dziadzi wspaniały. Wszystkiego najlepszego. Dużo szczęścia i radości. Żeby babcia była zdrowa i chodziła długo do pracy. Żeby dużo było radości. Dużo prezentów. I żeby byli zawsze uśmiechnięci.